Czy jesteś kobietą, która jest niepewna w swoim związku? A po czym możesz to poznać? No, możesz to poznać po tym, że pytasz się swoich przyjaciółek, co oznacza ich zdaniem dana sytuacja. Albo chodzisz do wróżek i pytasz się, okej, co znowu, co ta sytuacja może znaczyć? Czy on mnie kocha, czy on mnie nie kocha? Czy to jest jego zdaniem poważne, czy to nie jest poważne? I moim zdaniem już, jeżeli takie rzeczy się dzieją, no to tak naprawdę sama powinnaś sobie odpowiedzieć na to pytanie, tak? Bo ta odpowiedź jakoś jest oczywista. I ja wracam do tego tematu, ponieważ tak wiele kobiet, z którymi pracuję, przychodzi do mnie w momencie, kiedy mówi mi, że no, z jednej strony rzeczywiście jest w ich relacji okej, bo jakieś tam ich potrzeby są spełniane, no właśnie, spędzacie jakiś tam czas razem, dostajesz być może fajne prezenty od czasu do czasu, tak? I jest okej, ale ty chcesz czegoś głębszego. Ty chcesz e, czegoś, e, co jest głębsze, co jest bardziej długodystansowe, co daje ci być może większe poczucie bezpieczeństwa i przede wszystkim pokazuje ci, że no właśnie, jesteś tym kimś naprawdę ważnym. A nawet kobiety, które do mnie przychodzą na konsultację, mówią, a Magdalena, tak, on mi mówi, że mnie kocha, on mi mówi, że jestem dla niego ważna, on nawet to mówi przed jakimiś znajomymi, ale ja tego nie czuję. I sekretem jest czucie, jak mówi Neville Goddard. Jeżeli ty tego nie czujesz w swoim sercu, to znaczy, że to nie istnieje, bo jeżeli to na, nawet istnieje w jakichś tam słowach, to ja zawsze ci mówię, patrz na to, co czujesz i patrz na to, co mężczyzna robi, a nie o czym mówi, bo naprawdę słowa nic nie kosztują i to jest takie parole, parole, które możesz sobie wrzucać na wiatr. I jeżeli jesteś w takiej sytuacji, i znowu wracam do moich klientek, bo wiele z nich, zanim do mnie przyszło, blokowało, odblokowywało tego człowieka, odchodziło, nie odchodziło. Jedna z nich tak naprawdę e, rekordzistka, czternaście odejść i e, znowu zbratań w ciągu czterech lat. Kiedy zaczęła pracę ze mną, po trzech tygodniach podjęła decyzję, z której została, że od tego człowieka odchodzi. Dodatkowo w krótkim czasie okazało się, że człowiek ten miał inne kochanki, te kobiety się poznały, no i wyszła zupełnie ciekawa sytuacja, jak było Karol, ale nie o tym dzisiaj. Jeżeli jesteś taką kobietą, która ciągle wraca, przebacza, jest ci dobrze, jest ci źle, koniecznie umów się na sześćdziesięciominutową konsultację, zobacz.